Do znudzenia słynny cytat Benjamina Franklina głoszący, że na tym świecie pewne są tylko śmierć i podatki. To drugie raczej niezupełnie. Czemu akceptujemy kradzież w postaci podatków jako jedynego czynnika, dzięki któremu ten moloch państwowy nadal utrzymuje się przy życiu na przyzwoitym poziomie, bo nie posiada on przecież żadnych własnych pieniędzy i musi pasożytniczo żerować na podatnikach, a każdy jego wydatek jest równy podatkowi i każdy ich wzrost jest równoznaczny z intensywniejszym niż dotąd godzeniem w zasoby kapitałowe obywateli, drenażem ich kieszeni, którzy finansują wszelkiego widzimisię, a która nie różni się od normalnej kradzieży niczym. Niezależnie od tego, na jak z pozoru szlachetne cele są przeznaczane te środki, oddawane jedynie częściowo w uszczuplonej formie z pompą, by uwydatnić ten fałszywy gest wsparcia, tuż po opłaceniu pośrednika w postaci urzędnika, który te pieniądze zaksięguje, zaplanuje i wyda. A przecież potencjalny złodziej pokroju kieszonkowca również mógłby takie zagospodarować, by inwestować w różne projekty lub dobroczynność charytatywną.